Dla tych zafascynowanych reportażami jedna z najbarwniejszych postaci współczesnej literatury. Wojciech Jagielski był dziennikarz Gazety Wyborczej, relacjonował najważniejsze wydarzenia na świecie. Był w Afganistanie, na Kaukazie czy w Afryce, którą ceni wyjątkowo. W czwartkowy wieczór odwiedził piekarską bibliotekę, gdzie odpowiadał na pytania związane ze swoim zawodem, ale nie tylko.
Ja nie jeździłem jako dziennikarz pisać o wojnach toczących się w rejonach, o które opisywałem dla gazety, bo ja cały czas podkreślam, ja nie byłem reporterem wojennym, natomiast zdarzało mi się pisać korespondencję z wojen, z wielu wojen, z bardzo licznych. Ale ja przecież byłem posyłany do tych krajów nie po to, żeby zbadać istotę duszy afgańskiej, tylko po to, żeby opisać sytuacje bardzo często batalistyczne. I to było najważniejsze.
To kolejne spotkanie tego typu w Piekarach poszerza horyzonty i przede wszystkim daje możliwość spojrzenia na współczesną literaturę oczyma twórcy, nie tylko odbiorcy.
W Piekarskiej Bibliotece jest coś w rodzaju odpowiedniego klimatu po temu, jest dobra atmosfera, jest zrozumienie dla ludzi, którzy zajmują się pisaniem książek różnego gatunku zresztą, dlatego że różnych autorów tutaj u nas gościliśmy. Dzisiaj akurat był Wojciech Jagielski, który nie do końca jest pewien, czy jest dziennikarzem, czy pisarzem, ale ja jestem przekonany, że jest pisarzem.
Cieszy także fakt, że w spotkaniu udział wzięła dość spora część młodzieży.
Cieszę się ogromnie, że mamy nawet stałych bywalców takich młodzieżowych, którzy tutaj przychodzą na spotkania. Bardzo dobrze nam się współpracuje z Piekarskim Liceum i z młodzieżą z tej szkoły. Ja myślę, że taka osobowość jak Wojciech Jagielski jest tak interesująca właśnie dla młodych ludzi, bo to młody, gniewny, przygoda, wojna, prawda, to warto posłuchać, warto zobaczyć człowieka, który dotknął takich żywych spraw.
Podczas piekarskiego spotkania mówiono o kondycji polskiego dziennikarstwa, tabloidyzacji mediów i odbiorcach. My jednak autora takich książek jak Modlitwa o deszcz czy Wypalanie traw spytaliśmy o kondycję polskiego czytelnika książek.
Chciałbym wierzyć, że będzie lepiej i że ludzie będą sięgać po książki, choćby dlatego, że wychodzą z użytku może, a ta moda retro bardzo często jest pociągająca. Ja wiele razy powtarzam, że z całą pewnością czytamy za mało. Nie mamy na to czasu, pędzi nas praca, obowiązki, tempo życia jest tak zabójcze, że trudno znaleźć chwilę taką spokojną i dłuższą na poczytanie książek. Ale zaniedbując te książki, zaniedbujemy samych siebie.